Zmień swój mózg, czyli parę słów na temat neuroplastyczności naszych mózgów. Zapraszam. Zanim przejdziemy do tematu, to zapraszam Was na mój Instagram i na mojego TikToka, gdzie zamieszczam ciekawe, inspirujące materiały. Do dzieła. Kochani, to jest właśnie taki temat, który mnie osobiście napawa olbrzymim optymizmem, bo jak wiecie, na kanale ja mówię o różnych trudnych rzeczach i różnych zjawiskach. Niemniej jednak zawsze napawa mnie optymizmem fakt, że mózg jest neuroplastyczny i że człowiek może się nauczyć naprawdę bardzo wielu rzeczy. Ja nie sądzę, że można się nauczyć wszystkiego, bo nie będę tutaj roztaczała przed Wami takich, nie wiem, świetlanych wizji, ale myślę, że mm, korzystając z tych mechanizmów, które mamy na poziomie biologicznym i biochemicznym, wiele rzeczy, które dzisiaj utrudniają nam życie, może się dla nas zmienić. I między innymi właśnie kiedyś, gdy byłam na studiach, pamiętam, że na moich studiach pedagogicznych robiłam, była gerontogogika, czyli pedagogika osób starszych. No i nasz docent tam opowiadał nam wówczas o swoich badaniach, które robił właśnie do kolejnego swojego stopnia naukowego i opowiadał o tym, jak obserwował bardzo ludzi w podeszłym wieku, którzy się fantastycznie potrafili uczyć, świetnie kojarzyli, nabywali ciągle nowych umiejętności. Jednocześnie widział tych, którzy byli ospali, nic im się nie chciało. No i, i była ogromna taka różnica między mózgami obydwu tych osób, tych, tych grup osób, bo to wiadomo, było, badano zazwyczaj większe grupy, tak, aby był jakiś taki um, wynik naukowy, który był oparty o statystyczne, takie wiarygodne dane. No i tutaj właśnie ten pan zawsze nam opowiadał, że ten nasz docent, że ludzie dorośli i starsi ludzie uczą się inaczej, ale że się świetnie potrafią nauczyć, że widzą rzeczy zazwyczaj w, świetnym, w, w innym kontekście, że osadzają to bardziej w swoim doświadczeniu życiowym i że naprawdę nabywają tej wiedzy może wolniej, ale bardzo efektywnie i bardzo sprawnie. I to jest ciekawe, że właśnie badania naukowe też potwierdzają dokładnie to, że mózg jest neuroplastyczny, czyli że on podlega ciągłym pewnym procesom, tak jak to, że wiecie, my się tutaj zranimy i rana nam się zagoi, mózg podlega takim samym procesom. I teraz neuroplastyczność, czyli plastyczność mózgu, to jest zdolność tkanki nerwowej do tworzenia nowych połączeń, mających na celu ich reorganizację, czyli wiecie, mózg się ciągle reorganizuje, Adaptację, czyli mamy nowe warunki, nowe rzeczy, które się dzieją i on się do nich zaadaptuje. Zmienność i samonaprawę, co się dzieje często po wypadkach, oraz procesy uczenia się i pamięci. I jest to powszechna cecha neuronów występująca na wszystkich piętrach układu nerwowego. Naukowcy nie zawsze tak sądzili. Na przykład był taki, taki pan, który się nazywał Cajal, który twierdził, że to już jest koniec, to u dorosłych to już jest zaształowane, nic się tam nie będzie działo. I dopiero mm, polski neurofizjolog Jerzy Konorski, e, który pracował w P A N, e, stwierdził, że to nie jest prawda. I wiecie co? Bardzo długo twierdzono, że tak nie jest, aż do sześćdziesiątego dziewiątego roku, gdy Jeffrey Reisman udowodnił empirycznie e, przez zdjęcia z mikroskopu elektronowego, że uszkodzeniu mózgu podlega na samonaprawieniu. No i posłuchajcie, to jest ta dobra nowina. Nasz mózg jest neuroplastyczny. On potrafi się naprawić, on potrafi się przestroić, on potrafi zupełnie inaczej y, zacząć działać. To do, i to dotyczy wszystkich pięter, tak jak on mówił, całego tego, tego naszego układu nerwowego, który potrafi się, to znaczy w mózgu oczywiście, który potrafi się zregenerować. I teraz oczywiście mamy tą plastyczność naturalną, czyli wiecie, dziecko rośnie i ono, wiecie, tam dotyka, wszystko bierze do buzi, palce do kontaktu, wszystko, wszystko zbiera tą ogromną ilość bodźców i jest głodne bodźców. Dlaczego? Bo jego mózg dokonuje właśnie wtedy tego, wiecie, tych pomnożenia tej ilości połączeń, już organizuje, tutaj kolory, tutaj to, tutaj zaczynamy mówić, tu zaczynamy chodzić, tu, wiecie, no i do tego siódmego roku życia jest taka pierwsza faza, potem następna faza jest w okresie dojrzewania, kiedy znowu jest czyszczenie pamięci, kiedy znowu jest ogromna reorganizacja e, taka rozwojowa. Więc to jest ta plastyczność, powiedziałabym, e, która jest bardzo indywidualna, dosyć mocno uwarunkowana genetycznie, ale też zewnętrznymi środowiskami i to przebiega i jeśli chodzi o to, to nie mamy tutaj żadnych problemów, ale też jest plastyczność wynikająca z negatywnych skutków, czyli urazów. I tutaj następuje kompensacja, czyli nie wiem, czy pamiętacie, mieliście do czynienia z takimi ludźmi, którzy na przykład mieli mikrowylew albo uraz głowy i przestali mówić, albo przestali pisać, albo przestali, nie wiem, stracili jakąś koordynację, albo mieli operację na przykład mózgu jakąś i trzeba było jakby ich zrehabilitować do tego, aby oni zaczęli znowu funkcjonować normalnie, mieć te umiejętności i wtedy inne części mózgu jakby tworzyły takie bypassy I, i, ten, i mózg po prostu przejmował inne części, inne jakby partie przenosi, przejmowały te y, funkcje. I tu można powiedzieć, że oczywiście tak jak mózg się potrafi zorganizować, no to w drugą stronę mamy dezorganizację wtedy, kiedy mamy procesy, które dysfunkcji mózgu, które będą nam obniżały to, albo mamy degenera- degenerację mózgu, no to to idzie w drugą stronę, czyli wiecie, procesy tam Alzheimer, wszelkiego rodzaju tam demencje i tak dalej, i tak dalej, czyli wiecie, to tak jakby idzie dwukierunkowo. I teraz tak praktycznie ta neuroplastyczność oznacza na przykład w takim codziennym życiu to, że nasz mózg jest trochę tak jak dżungla i teraz my, mając jakikolwiek nawyk, dobry czy zły, w tej dżungli sobie wycinamy taką ścieżkę, wiecie, wycinamy, wycinamy i mózgowi jest łatwo po tym hulać, nie? Czyli on sobie tam, wiecie, my sobie chodzimy i czy to jest dobry nawyk, czy zły, mózg się czuje bezpiecznie, bo to jest teren znany. W ogóle nasz mózg jest zorganizowany w ten sposób na co dzień, że on nie chce zużywać bardzo dużej ilości energii, więc opiera się na nawykach, na pewnych strukturach, nie? Czyli wiecie, wstajesz rano, wkładasz nogi w kapcie, idziesz, człapiesz do łazienki, myjesz zęby, załatwiasz się, potem idziesz, tutaj się przebierasz, tutaj sobie nalewasz kawę, tutaj robisz to i to już po prostu, wiecie, jak na przykład potem lądujesz w hotelu i masz jakby zupełnie inne otoczenie, to nad wszystkim musisz myśleć, nie? No i to jest właśnie dokładnie to. Więc gdy teraz mamy na przykład taki nawyk, że rano wstaję i wypijam garnek kawy z dużą ilością cukru i teraz nagle ty się w pewnym momencie budzisz w życiu i mówisz, nie, ja nie chcę pić tej kawy, nie chcę się o tym cukrem pobudzać, ja chcę pić wodę. No i teraz wstajesz rano i co, nawykowo idziesz po tą kawę i sobie myślisz, nie, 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 ja dzisiaj chcę pić wodę. A mózg mówi, a mózg mówi, ale po co? Przecież my znamy tą ścieżkę, przecież ona jest bezpieczna, przecież ona jest dobra. Zobacz, jak ona jest świetna, a tam się będziesz musiał wysilać, będziesz musiał wycinać, eee, po co nam to, nie? I wiecie, i tak często jest, że wchodzimy w nowy nawyk i co? Popróbujemy, popróbujemy i wracamy. Popróbujemy, popróbujemy i co? Wracamy. No bo mózg nie dba o to tak naprawdę, czy to jest dobre, złe, pożyteczne dla ciebie. On po prostu chce chodzić bezpiecznymi ścieżkami. I teraz, tak jak kształtujemy nawyki, na przykład tak behawioralnie, no to musimy powtarzać tą czynność ileś razy, ale systematycznie, nie zrywami, tylko po prostu wtedy za tym tam idą acetylocholiny i takie tam inne rzeczy. I dopiero gdy my to powtarzamy regularnie, to w pewnym momencie mózg mówi, aha, to ja jednak tą ścieżkę też znam. I łatwiej się jest już po niej poruszać. Tworzy się co? Nowy nawyk. I dokładnie tak jest, wiecie, z naszymi, z tymi ścieżkami neurologicz-, neurologicznymi. Dokładnie my wytworzyliśmy co? Nowe połączenia w tym momencie w mózgu i one teraz już ten szlak będzie, my, będzie dla nas bezpieczny. On będzie nam e, służył. Czy to jest dobra nowina? Oczywiście, że tak, bo my mamy różnego rodzaju schematy, które są złe.
które są autodestruktywne. No i to na przykład bardzo często wychodzi potem w terapii. I na przykład w poznawczo-behawioralnej, gdzie to się między innymi analizuje, dokonuje się tego, wiecie, tej analizy tego i potem stopniowego przestawienia na inne ścieżki, co jest, dodam, bardzo skuteczne, ale można sobie to w sumie jeszcze bardziej ułatwić, bo czasami jest tak, i to w świecie sportowym się bardzo mocno wykorzystuje, że oni nie dość, że ćwiczą, bo wiecie, że oni ćwiczą i ich nie trzeba tam strasznie zaganiać, bo to są ludzie o wysokiej motywacji, tacy sportowcy w większości. Ale wykorzystują tą pracę mentalną, czyli najpierw on sobie wyobraża to, nie wiem, skakanie, wyjście z, wyjście z progu, jeśli chodzi o skoki, nie? Czy też w tenisie, nie? To naprawdę wielu już sportowców mówi o tym, jak oni pracują mentalnie, jak oni sobie to tłumaczą, że często pływacy sobie kojarzą na przykład pewien rodzaj pływania z pewną muzyką, z pewnym tempem, nie? Ale to bardzo często odbywa się w świecie mentalnym. Czy to ma znaczenie? Taki rodzaj wizualizacji. Ogromny. Robiono takie badania, że pięć osób grało realnie na fortepianie przez pięć dni, a pięć osób w te, tyle samo czasu, tam dwie godziny, wyobrażało sobie, że oni grają. I co, gdy zbadano mózgi tych osób i tych, i tych, okazało się, że one są dokładnie tak samo pobudzone. Jest ten sam obraz, co oznacza, że ten, ten wysiłek mentalny, to, ta wizualizacja pewnych rzeczy, nawyków, może nam pomóc, tak jakby, wiecie, wytworzyć już tą, powiedzmy, ten początek tej ścieżki, tak jakby porównując do tej dżungli, takie pierwszą tą taką, wiecie, przerywkę taką z maczetą, po której jednak będziemy się poruszać potem z mniejszym oporem. I to jest naprawdę rewelacyjne narzędzie, które daje nam ogromną nadzieję w, w takich sytuacjach, w których czasami my się bardzo zmagamy, czyli na przykład w sytuacjach z nałogami. Wiadomo, że oczywiście wymaga to kompleksowej pracy, więc nie chcę Wam powiedzieć, że tutaj jedno ćwiczenie, jedna rzecz. Nie, nie, to, to nie jest tak. Ale dzisiaj mówię o neuroplastyczności mózgu i chcę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to potężny mechanizm, który daje człowiekowi ogromne możliwości. I teraz co nam pomaga? Oczywiście w tym, żeby nasz mózg był neuroplastyczny. To, co Wam mówiłam, czyli na przykład to, że my sobie wizualizujemy rzeczy, które są przed nami, te, które chcemy zmienić, sekwencje, już tak jakbyśmy tam byli, przeżywając jakbyśmy tam byli, nie? Na pewno bardzo pomaga nam y, takie, wiecie, fokusowanie się na pewnych rzeczach, czyli na przykład medytacja, to o czym chcemy myśleć, różne rodzaje medytacji, taka trochę latarka umysłu według tego powiedzenia where focus goes, energy flows, czyli to, na czym się w jakiś stały sposób będziesz fokusował, tam też pójdzie z czasem twoja energia, czyli jeżeli ciągle widzisz tylko negatywne rzeczy, no to będziesz widział, to, to twój mózg będzie tam podążał, nie? Natomiast jeżeli przestawiasz go na to, żeby dostrzegać pewne rzeczy, czyli praktyki wdzięczności, zapisywanie Prowadzenie dzienników wdzięczności, nie? Jednak pomaga nam to jakby, wiecie, ten mózg ukierunkować. Ja nie mówię, że teraz każdą myśl my mamy kontrolować, bo tego się nawet nie da zrobić. To bardziej chodzi o to, żeby to, powiedziałabym, bardziej ukierunkować. Na neuroplastyczność mózgu ma aktywność umysłowa, czyli to, czy wy się uczycie, czy jesteście ciekawi różnych rzeczy, czy doświadczacie nowych rzeczy zmysłami, nie? Czyli wiecie, tak jak dzieci, nie? Na, na, na wszystko do buzi, wszystko, ten, nowe rzeczy, nowe potrawy, nowe otoczenie, um, proste ćwiczenia w stylu pojadę do pracy inną drogą, naprawdę są dla mózgu szalenie stymulujące. Ja tutaj w Gdyni mam teraz świetne pole do popisu, bo u nas budują teraz za, za set milionów taki wielki tutaj taki tutaj wielki taki węzeł komunikacyjny i wiecie co, praktycznie codziennie wracam do domu inną drogą, bo oni wytyczają tak, ten pas, tak, potem go zmieniają, już potem tak, tu stawiają światła, tu zdejmują te światła, tu stawiają płotki, tu stawiają płotki, już, już tyle wariantów było, więc my się śmiejemy tutaj, że właśnie nasz mózg ćwiczy w tej sytuacji i to jest dla mózgu bardzo, bardzo dobre. Czyli mózg potrzebuje czego? Po prostu stymulacji i nowych bodźców. Warto się na przykład też uczyć języków, warto się uczyć rzeczy na pamięć, żeby cały czas ten mózg pracował, rozwiązywać krzyżówki, rozwiązywać sudoku. Jak ja byłam w Stanach, to taka kobieta, w której mieszkałam, Gertruda, opowiadała mi o pogrzebie takiej swojej znajomej Lucy, która miała dziewięćdziesiąt cztery lata, jak um-, cztery lata jak umarła i mówi, wiesz, ona na emeryturze nauczyła się już ośmiu języków i ten już byłby dziewiąty i ona by się tego chińskiego właśnie nauczyła, a już była bardzo niedaleko. I szkoda, że umarła. <laughs> Pomyślałam sobie, wow, jaka świetna kobieta, prawda? E, więc e, całe życie uczyć się i, mm, i tak jakby, wiecie, dostarczać pokarmu tego, temu mózgowi. Co sprowadza nas do następnego punktu, czyli do diety. Nie będę tutaj tego rozwijać, ale dieta taka przyjazna mózgowi to jest osobny temat, warto go zgłębić. No i neuroprotekcja mózgu, czyli co? Czyli sen, kochani, sen dla mózgu jest strasznie ważny. Już tydzień niespania powoduje stany przedcukrzycowe w organizmie. Naprawdę bardzo duży problem. Bardzo duży problem, więc macie u mnie filmiki na temat snu na kanale. Bardzo proszę, obejrzyjcie sobie, bo to jest bardzo ważne. No i oczywiście też ćwiczenia fizyczne. Pamiętajcie, wszystko, co pobudza nasz układ hormonalny, powoduje, że wydzielają się wszystkie te endorfiny, wiecie, dopaminy, serotoniny. Wszystko to wpływa bardzo, bardzo dobroczynnie na mózg. No i wiecie co? I relacje, czyli to, że mamy z kim porozmawiać, mamy ten taki głęboki kontakt, możemy się z kimś poprzytulać. Naprawdę wszystko jest bardzo istotne. W sumie to wiecie co, powinniśmy uprawiać taki neurofitness.
Tak naprawdę, bo jeżeli chodzimy na, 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 na siłownię, a teraz jest to bardzo modne, to też dobrze byłoby mieć taki trochę plan tego, czy my ten, czy ten mój mózg, wiecie, nie działa ciągle tak już nawykowo, czy on się nie nudzi, czy ja o niego dbam. Tak jak Wam powiedziałam na początku, co powiedział mój docent, że ludzie, którzy się uczą, interesują, są ciekawi życia, tu pójdą, to zobaczą, to sprawdzą, o, oni są dłużej sprawni umysłowo. Na koniec powiem Wam też, że świadome wprowadzenie małych zmian, czyli taka trochę tolerancja, tolerancja dyskomfortu w małym wymiarze, powoduje, że my jakby e, przygotowujemy, wiecie, tak jak przez małe ruchy, małe ruchy, małe ruchy, a potem podnosimy większe ciężary, nie? Więc przygotowujemy też mózg później do tego, że on e, będzie lepiej przygotowany też do większych zmian, co, co pozwoli nam lepiej trzymać dystans do rzeczywistości i zarządzać naszymi emocjami. No bo wiecie, to tutaj <laughs> tak naprawdę jest to centrum dowodzenia. I tutaj też jest ta, ta, ta potrzeba rozwiązywania, podejmowania decyzji, rozwiązywania problemów, dlatego też no, dobrze jest o niego dbać. Tutaj mam na podsumowanie taki, taki fajny tekst. Wybieraj niekonwencjonalne rozwiązania, chodź nowymi ścieżkami. Łam utarte schematy i rób rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiłeś. Spróbuj, bo nic cię to nie kosztuje, a zyskać możesz całkiem sporo. <laughs> Kochani, to na tyle. To jest naprawdę świetna nowina, że mózg jest neuroplastyczny. To oznacza, że naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy można zmienić. Oczywiście, wiecie, małymi krokami, ale z, z wytrwałością, ale małymi krokami, prawda? I to jest dla mnie super. Kochani, oczywiście co? Proszę Was o łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek i proszę Was o komentarze. Jak to jest u Was z tą neuroplastycznością mózgu? Może nie wiedzieliście jeszcze o tym, a może już tą wiedzę wykorzystujecie. Jak, co robicie w związku z tym, żeby zmieniać swoje nawyki, żeby zmieniać swój utarty, już taki aż nudny sposób myślenia. Co robicie też, aby dbać o swój mózg? Co jest takim naprawdę dla Was sprawdzonym sposobem? Napiszcie, to jest zawsze bardzo interesujące. Kochani, to na tyle. Do zobaczenia. Hej!